Wykopaliska w Obłężu trwały blisko miesiąc. Studenci i naukowcy badali relikty wczesnośredniowiecznego grodziska oraz sąsiadującego z nim cmentarzyska kurhanowego. Na terenie grodu znaleziono wiele interesujących zabytków, w tym dwie monety z jedenastego wieku. Jedna z nich wybita była w Anglii za panowania króla Knuta Wielkiego, a druga na terenie kalifatów arabskich. Znaleziono także ozdoby metalowe i bursztynowe, prześliki, około dziesięć tysięcy fragmentów ceramiki. Jednak najciekawszym odkryciem są doskonale zachowane elementy konstrukcji drewnianych.
Co najbardziej chyba zaskakuje, zwłaszcza na, w obrębie grodziska, to świetnie zachowane konstrukcje wału. Właściwie nawet nie samego wału, bo ten uległ spaleniu, natomiast konstrukcje podwaliny, można by powiedzieć, wału, czyli to, na czym on się wspierał od strony rzeki, od strony Wieprzy.
Badania w Obłężu to nie tylko wykopaliska. Naukowcy z Uniwersytetu Warszawskiego i Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu przeprowadzili także badania geomagnetyczne. Ponadto pozyskali próbki pozostałości roślin uprawianych w tym miejscu tysiąc lat temu. Przeprowadzone analizy pozwoliły wstępnie wydatować powstanie grodu nad Wieprzą na jedenaste stulecie po Chrystusie.
Udało nam się uszczegółowić chronologię grodziska, która początkowo zakładaliśmy, że, że ono funkcjonowało już od dziewiątego wieku do wieku jedenastego. Na podstawie naszych badań widzimy raczej, że funkcjonowało tylko w wieku jedenastym.
Naukowcy pobrali próbki do badań chronologii bezwzględnej, które pozwolą określić dokładnie datę powstania obiektów Obłężu. Archeolodzy i studenci z Uniwersytetu Warszawskiego badali także cmentarzysko kurhanowe sąsiadujące z grodem. Według wstępnej oceny badań można stwierdzić, że nekropolia ma wcześniejsze korzenie niż gród. Jej początki mogą sięgać nawet epoki kamienia. Była wykorzystywana także w kolejnych okresach pradziejowych. Niewykluczone, że archeolodzy powrócą nad Wieprzę w przyszłych sezonach wykopaliskowych.